Serdecznie witam wszystkich w takim kolejnym filmie i dziś zapraszam Was e, razem ze mną do obejrzenia <clears throat> relacji z wystawy Mia, widać Solne Miasto. E, jesteśmy w Wieliczce. Dziś nie będziemy tam wchodzić do kopalni, ale e, wszyscy znają Wieliczkę z, z kopalni soli, ale dziś jest zorganizowana wystawa gołębi rasowych i szczygła e, syberyjskiego właśnie w mieście. To jest krakowska wystawa, ale organizowana w mieście e, Wieliczka. Także e, zapraszam, zapraszam Was do środka i e, postaram się nagrać taką relację e, z tej wystawy. No, powiedzmy, że to jest kolejna z wystaw. Tutaj takie ładne wejście mamy jeszcze, takie bardzo świątecznie. Także e, krótka pauza i widzimy się w środku. Jeszcze taka bardzo taka sceneria e, bożonarodzeniowa. E, tak jak widać, tutaj mam jeszcze, o, koledzy tutaj przychodzą, a tutaj ta jest część, e, powiedzmy, tu jest taki jeden z największych, najwyższych punktów. I tutaj mamy tą część handlową, tą co e, hodowcy sprzedają właśnie tą <clears throat> e, nadstan hodowlany. I za chwileczkę, e, za chwileczkę po prostu podejdę po, po tych klatkach, e, pokazać wam, co tu w Krakowie, w sumie Kraków, jeżeli chodzi o, o, o wystawę, to organizacja w Krakowie, a miasto, tak jak wcześniej mówiłem, Wieliczka. No, jeszcze raz rzut na... No, także tak jeszcze bardzo, bardzo świąteczne. No, powiedzmy, że w Krakowie teraz spadł śnieg, to się taka naprawdę zrobiła <laughs> już po świętach, ale, ale jeszcze taka, powiedzmy, że wraz z tą szopką to zrobiła się jeszcze taka, powiedzmy, otoczka taka świąteczna. Także e, pauza i zobaczę jeszcze może tą część nagram, raczej jako w pierwszej części nagram to właśnie tą e, część e, wystawową, a później to wszystko, co e, tutaj hodowcy w Krakowie mają do, i Kraków i okolice, co mają na, do sprzedania takiego, tak jak widać tutaj jest taka sala przeznaczona właśnie na, na sprzedaż e, tych e, gołębi, którzy hodowcy mają po prostu nadstan. Także krótka pauza, zapraszam was za chwilę. No i jeszcze Lady Pank, który nam przygrywa przy, przy samym wstępie na tą część właśnie tą e, wystawową i postaram się nagrać po kolei te eksponaty, tak jak widać na pierwszy, na wejściu gołębie staropolskie.
No tak, jak zwyczajnie zatrzymam się przy najlepiej ocenianych gołębiach, tak żeby też filmy te nie trwały zbyt długo. Powiem, bo tak jak mówiłem, postaram się je podzielić na dwie części. Fajna taka sala sportowa z, z, ze ścianką wspinaczkową. No a tutaj mamy gołąbka, który jest e, wyróżniony na tego dziewięćdziesiąt sześć punktów. Szostek Dariusz, gołąb, e, gołąb e, taki karpiaty białolot. No tak jak e, koledzy już oglądali to, e, no to gołębie z, z typu e, kolegi Janusza z hodowli gołębi Janusza, e, także wcześniejszej. O, tutaj taką troszkę chwilkę mijankę z kolegami trzeba było zrobić, ale tak jak widać. Gołąbki, bardzo fajna, taka przyjemna sala. No i tak jak tamta część była taka głośna, lubię właśnie nagrywać, jak są takie e, spokojnie jest. No i tutaj mamy drugą stronę. Tak, tak jak mówiłem, że co jakieś tam, to średnia ocen dziewięćdziesiąt pięć punktów. Samiec taki. Ja nie wiem, czy samica może, bo tak się zachowuje. No tak jak widać. Sprzedam, jeżeli ktoś był zainteresowany. Już proszę, numer, gołąb, e, karta oceny dziewięćdziesiąt cztery punkty. Haber Sylwester. Taki gołąbek, ta trochę kartka e, czerwony. Kolejny do sprzedania, ten sam, ten sam hodowca, dziewięćdziesiąt cztery punkty. Jakby ktoś był zainteresowany, zawsze można do kolegi zadzwonić. To pewnie będzie samiczka. No tak średnia ocen, ten kolega dziewięćdziesiąt cztery punkty. No to ma takiego, taką mewkę. I zwycięzcę mamy. O, no Haber Jan. A to pewnie ja go jeszcze znam, bo to jest e, pewnie kolega z, z Balic. No i, i tutaj jest tego, no i on jest wyróżniony, znaczy nawet zwycięzca dziewięćdziesiąt sześć e, punktów. I tutaj mamy kolejnego na sprzedaż.
dziewięćdziesiąt cztery. Tutaj są właśnie koledzy, którzy rozmawiają o tych gołębiach e, i e, z tej właśnie mojej okolicy e, większość gołębi stąd się wywodzi. No i, i też nawet e, fajne takie, takie porównanie, znaczy stwierdzenie w sumie faktu, bo ojcem tych wszystkich gołębi, tych staropolskich jest taki Kazimierz Galos, znany hodowca w Polsce, już taki starszy pan, ale on bardzo dużo przyłożył swojej ręki do, przy tej rasie, przy formowaniu, przy, przy jeżeli chodzi o, o standard tego gołębia, to właśnie tutaj jest tego Kazimierza, Kazimierza Galosa jest e, duży wkład właśnie w hodowlę, raczej w rozwój tej rasy gołębia staropolskiego.
Narzekają, to jest kurwa zawsze
Dobra.
Ja mam jednego samca kupionego, to po roku już był taki karmiok, taki jest jeden
Tutaj mamy takiego czarnego białolota, zwycięzcę dziewięćdziesiąt sześć punktów. Tutaj mamy kolejnego dziewięćdziesiąt sześć punktów. O, tak jak wspominałem, bardzo duży wkład właśnie ten hodowca, taki starszy pan, tak jak mówiłem, Kazimierz Galos, bardzo duży wkład miał właśnie w rozwój i poprawienie standardu tego gołębia. Jeszcze wtedy jeszcze jako rasa nie była zarejestrowana, to chyba od kilku lat jest, nie wiem czy od dwóch, trzech lat jest jako rasa taka oficjalna, która jest wystawiana na, na wystawach. Bo wcześniej to powiedzmy jeszcze ten nie był taki standard utrwalony, teraz już jest powiedzmy napisany taki standard. Tak widać. Także tu mamy kolejnego gołębia na sprzedaż, taki czarny.
Strasznie coś mi zaczęło zamazywać. No, a tutaj jest powiedzmy już tak, yy, hmm, nie wiem, jedna czwarta wystawy to właśnie gołębie staropolskie. I tutaj mamy garłacza. No i tutaj mamy dziewięćdziesiąt pięć wyróżnionego gołębia. Kolejny dziewięćdziesiąt sześć punktów. Tutaj mamy pomorskiego garłacza. No, wam kiepsko wygląda ten tutaj. Taki smutny troszeczkę ten gołąb, ale ocena dziewięćdziesiąt pięć punktów. I tutaj mamy wyróżniony w rasie dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć punktów, coś tam było wycinane. A z drugiej strony mamy jeszcze rysia polskiego. Ten taki fajny, przyjemny gołąb, wesoły. Tak, jeżeli chodzi o, o inne gołębie, to taki bardzo taki ruchliwy. Taki ładny, nakrapiany, taki karpiaty. I tutaj mamy kolejnego. Tutaj jest zwycięzca dziewięćdziesiąt sześć punktów. Gdzieś jak będą jeszcze tam jakieś wklejki, że ktoś coś tam e, chce odsprzedać, to zrobię takie po prostu zbliżenie na numer telefonu, bo może ktoś będzie zainteresowany, a wiecie, że w dzisiejszych czasach nie jest to łatwe, to znaczy nie jest łatwe przede wszystkim wysyłka gołębi nie jest łatwa. Zobaczymy, jak ta sytuacja się będzie rozwijała, ale na tą chwilę te wysyłki są uciążliwe.
I może ktoś rzeczywiście z okolicy, ktoś co będzie z niedaleka przejazdem przez Kraków, będzie mógł sobie coś tam od kogoś zabrać. A przede wszystkim kontakt tak samo. To też fajna taka. Tu mamy dziewięćdziesiąt Kinga, dziewięćdziesiąt pięć punktów. Tu mamy Rysia Polskiego. Karta oceny. Zwycięzca dziewięćdziesiąt pięć punktów. W sumie to taka wirtualna, przez wielu kolegów też to taka wirtualna po prostu wystawa. Postaram się je nagrać, te, te wszystkie gołąbki w miarę możliwości. No i tak jak mówiłem, żeby ten film też nie trwał bardzo długo, to ja powiedzmy, tak jak mówiłem, na dwie części będzie podzielony. No a tak, żeby każdą rasę, która jest wystawiona na wystawie, żeby ją pokazać. Tutaj mamy kilka siwych na białych, raczej kilka. No to czarne na białych pasach, siwy na białych pasach i czarne, czerwone, żółte, srebrne. Tak, żeby też tą odmianę tego rysia, tę kolorystykę, ile występuje. Tutaj mamy na kolejnego siwego z białymi pasami, czerwony z białymi pasami. No i tak jak już tego wcześniej, to żółte i srebrne. Swego czasu, tak o kilka lat temu, to była taką nowością ten właśnie ryś srebrny. O, takie dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa punkty ocena. Tutaj mamy pocztowego, wystawowego, taka średnia dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery punkty. Te gołębie uzyskały. Tu mamy dwa siwe i dwa takie płowe. No, z tej strony już mamy zwycięzcę. Karta oceny. Gołąbek sobie tak odpoczywa. A gołębie od wczoraj, jeszcze jutro cały dzień. Niektóre to tak w tych klatkach, no to, no tak jak w klatce, niektóre to już tak się zrobiły takie ospałe.
Tu mamy dziewięćdziesiąt wyróżnionego gołąbka, taki płowy. Samiec pewnie. Tu mamy kolejną z las i od razu zaczynamy od gołąbka, który jest nagrodzony. Loczek. Karta oceny. No i tak te gołąbki wyglądają. Tak jak można zobaczyć, te wystawy są takie, nawet jeżeli są takie regionalne, choć w Krakowie to jednak królują gołębie srebrniaki, sroki krakowskie też taka, taka powiedzmy rasa gołębi, która jest zanikająca, ale która była właśnie wyhodowana w Krakowie. A sroka krakowska już nie ma za bardzo zainteresowania tymi gołębiami. A srebrniak to za chwileczkę przejdziemy do właśnie e, srebrniaków. I tutaj mamy kapucyny. Dobrze, no kapucyny staroholenderskie. I tutaj mamy wyróżnionego dziewięćdziesiąt cztery punkty. I tutaj mamy zakonniczki niemiecką, zakonniczkę niemiecką. Bardzo fajne, ładne, takie przyjemne. Tutaj ten na przykład gołąb, bardzo fajny taki. Pewnie samiczka, ale ładny. No ten też tego, tylko że tamta się ładniej prezentuje. Tutaj pewnie samczyk. Taka średnia dziewięćdziesiąt trzy. I tutaj mamy e, nagrodzonego gołębia dziewięćdziesiąt cztery punkty. Samczyk. Ciężkie gołębie też, bo dwukolorowe. I mamy Budapeszta wiankowego. Telefony dzwonią. I tutaj mamy nagrodzonego gołąbka. Samiczka dziewięćdziesiąt jeden. Tak. I tutaj dla kolegów z Zamościa mamy nawet w Krakowie zamojskie. Nie wiem, czy, czy one tutaj przyjechały, czy tutaj jest hodowca. Nie wiem, mogę się dowiedzieć. Eee, bo w sumie przedtem rozmawiałem z prezesem. Także mm, mogę tego się dowiedzieć, jak, gdzie te hodowane są gołębie. No ale tak jak widać, że nawet w Krakowie są gołębie, z, które <laughs> to ja też jestem, jestem też przykładem, że gołębie w Krakowie, które typowe są dla, dla województwa lubelskiego, są hodowane właśnie w Małopolsce. No i tutaj mamy te zamojskie i klasa sport.
Tutaj mamy czasy. Wynik skorygowany. O, coś zamazało strasznie. Wynik lotu. Końcowy tak lepiej. Tutaj mamy lorery. I tutaj mamy też dziewięćdziesiąt nagrodzonego gołąbka. Ten czarny. Tutaj mamy srokę łowicką. Wyróżniony gołąb. dziewięćdziesiąt cztery punkty. To jest czarne, czerwone i kolor żółty. Tutaj nawet ta czarna jest dziewięćdziesiąt. Zwycięzca wystawy. Karta oceny. Srebrniak perłowy. Zwycięzca dziewięćdziesiąt cztery karta oceny. I gołąbek. Bardzo też popularny na Warszawie te gołębie. W Krakowie to tak bardzo, a w Warszawie no i ogólnie wielu jest tam, w Szczecinie jest tam kilku dobrych hodowców. Ale Kraków tutaj, Kraków, Wieliczka, Skotniki są właśnie miejscami, gdzie się naprawdę te na wysokim poziomie hoduje te gołębie i one osiągają jak na takie gołębie bardzo, bardzo wysokie ceny. Powiedzmy, że przybliżone ceny do gołębi bardzo dobrej jakości gołębi pocztowych. Tutaj mamy wyróżnionego dziewięćdziesiąt trzy punkty.
A no nie mów, że mi iść.
I tutaj mamy srebrniaki wyloty. Nagrodzony dziewięćdziesiąt dwa punkty. Prawdopodobnie samiec. A strasznie się tam wybija na drugą stronę. Nie chce się pokazać. No to trudno.
Tutaj mamy gołębie na pokaz. Jarzębiaty. Pasiak jarzębiaty. I tutaj mamy już gołąbka, który jest nagrodzony. dziewięćdziesiąt dwa punkty. A średnia oceny dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden punktów. I tutaj mamy pasiota. Srebrniak pasiaty Charlotte. Charlotte. Ty. Charlotte.
Ostrożnie z tymi hasłami.
Tutaj mamy zwycięzcę wystawy. No, taką słabą oceną dziewięćdziesiąt dwa punkty. To właśnie z tych pasiaków Charlotte. I tu mam srebrniaka, wyróżniony gołąb dziewięćdziesiąt trzy punkty. A tak się prezentuje gołąb. No i tu jeszcze kilka takich, ale tak powiedzmy, że średnia oceny dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa punkty. O, zdarzają się dziewięćdziesiąt trzy. Tutaj mamy kolejnego gołąbka. dziewięćdziesiąt wyróżniony, dziewięćdziesiąt trzy punkty. I powiedzmy, że jeżeli chodzi o miejsce na wystawie, to powiedzmy zajmują tyle samo, co gołębie staropolskie. Te srebrniaki powiedzmy razem z pasiakami to takie samą ilość miejsca na całej wystawie.
A nie, to nie mogę się odzywać.
No, jak chcesz, to się odzywaj, ale tutaj mamy tutaj komentujących chyba z tyłu, no i tak e, warunki pracy nagrywających są też e, utrudnione właśnie przez, <laughs> przez typów, którzy przychodzą za kamerą.
Pierwszego hodowcę.
No, pierwszego hodowcę zaraz nagramy, ale po kolei, tak żeby wszyscy mogli zobaczyć, co było. Ci, co e, przede wszystkim nie mogli przyjechać na wystawę, to tak żeby sobie zerknęli. Tutaj to powiedzmy taka, nie wiem, czy to średnia oceny dziewięćdziesiąt punktów. No powiedzmy tak. No średnio.
Najlepszy.
No i tutaj mnie poprawili, że najlepszy gołąb na wystawie w kategorii srebrniak jest tutaj Kwinta Michał. Karta oceny, gołąb dziewięćdziesiąt pięć punktów. Podobno była duża, duża rywalizacja, duża walka pomiędzy dwoma gołębiami. No i ten jako tego wygrał wystawę.
Państwo sami wybiorą, który lepszy.
I tutaj jest właśnie drugi gołąb, który, wy-, znaczy ten jest wyróżniony. Zwycięzca wystawy. Nie wiem, tamten wygrany, tak? A ten jest drugi, jako drugi, tak?
Zwycięzca.
Ten zwycięzca, nie? No, także tutaj dziewięćdziesiąt punktów, jeżeli chodzi o ilość punktów, ta sama. Nie wiem, co tam e, przełożyło się, że ten jest zwycięzcą, a tamten jest jako, jako drugi. Tamten jako drugi, tak?
Tak, tak. Wyróżniony.
Tak, tak, dwa gołąbki, e, które e, powiedzmy z tą samą ilością punktów, a tutaj taka e, powiedzmy, że rywalizacja jest pomiędzy hodowcami e, <laughs> na żyletki. I tutaj mamy gołąbka zwycięzcę dziewięćdziesiąt trzy punktów. I na tych gołąbkach zakończę, bo e, przeciąga się za długo ten film, tak żeby się przyjemniej oglądało i napiszcie też w komentarzach, czy to jest dobrze, że tak są nagrywane filmy. No, żeby nie było, widzę, że już przekracza dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem minut, to już się taki długi film robi. Także tutaj przypauzuję i w drugiej części będą właśnie gołębie e, krótkodziobe. E, koroniarz końcaty, e, krymka hamburska i chyba sercate, sercate, tak samo, koroniarz sercaty i szek polski, tak żeby po prostu w tym, w tej części były te gołębie krótkodziobe. Także zapraszam na kolejną część.